Dzień dobry.
Dobry, dzień dobry. Jestem tu w ogrodzie od samego rana.
Dzień dobry, panie Andrzeju. Co, ja, co tam ciekawego jest w tym ogrodzie?
No teraz już ostatnie dni maja to już normalnie e, tak zimno, że e, jak marzec. Naprawdę. I
A jakieś już widzę, że liście
liście normalnie, kurczę mać, e, tego. E, piękne.
piękne. Tutaj jakie to drzewko? Jakie to drzewko? O tutaj.
Tu jest, proszę pana, drzewko, dąb biało-czerwony. I już ma te małe, te żołędzie tutaj widać.
A to już, tak?
Zobacz. No, no naprawdę. Małe żołędziki tu są, o, widzisz? Jakie ma te, to już będzie, zobacz ile żołędzi.
No piękne.
O. I na każdym tym, zobacz, że takie małe drzewo, ale już jest dojrzałe. Bo takie żołędzie to ma tylko <laughs> dojrzałe. <laughs> Tutaj drzewo.
No tak.
Naprawdę.
Tak, tak, tak.
O. A tu y, z, zauważ pan, kurczę, co tu jest. Ostatnie momenty tego bzu. Zobacz, jakie kiścia. Jakie piękne. Dorodne. O, tamtą gałązkę.
No już, już przechodzą w wegetację, już, już, już.
Proszę, już, już się kończy jego kwitnienie, ale jeszcze można to uchwycić przez moment. Naprawdę. To są bzy majowe. I takie piękne, że głowa za mało, bo one są dubeltowe. Tak. Tu po lewej stronie mamy leszczynę. Tu mamy buczynę. O. I zapraszam do oglądania. Normalnie, jeżeli będzie ktoś tutaj przejazdem, czy w ogóle pieszo się wybierze na spacerek, to proszę bardzo, niech sobie zwiedzi. <coughs> O, buczyna, zobacz jak gałązki się normalnie odra- odrosty tych załączek.
No dobrze, dobrze, ale to kogo pan... Halo? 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 Ko, kto, kogo pan zachęca?
Jaka piękna.
Tak praktycznie.
O, turystów takich, kurczę, co normalnie coś e, chcą normalnie zwiedzić i wtedy normalnie wszystkich, kurczę, turystów.
I co zobaczą? Co zobaczą?
No, co zobaczą, e, moje tutaj serduszko, fontanna za chwilę będzie zrobiona. Jest tutaj.
Fontanna?
O, i obejście ładnie, chodniczek jest zrobiony, proszę pokazać. Naprawdę. To jest piękne.
Wody nie ma.
I, i życie jest piękne, bo serduszko jest piękne.
No właśnie, bo w ostatnim filmiku tak było, że życie było piękne.
No, życie jest piękne, tak powiedział ten pan, co tam te życzenia na YouTube wysyła, na ten fon, <laughs> na...
A co to za pan? A co to za pan?
A tam nie będę mówił, ale to pewnie Maciej mały.
Maciej ma.
<laughs> Mały Maciej taki, bo widać, że jaki ten.
No dobrze.
O. Zobacz, tu jeszcze normalnie jest bardziej zielony ten bez, nie? Jakby tego. Tu jest jeszcze zdrowy. Normalnie, a, a już maj się kończy.
No już maj się kończy.
To są ostatnie jego momenty i później tego już nie będzie. No, a tu jest cały szereg, kurczę, wzdłuż ten szpaler, to jest normalnie y, ten bez biały, dubeltowy. No coś pięknego.
Mhm, mhm.
Prawie tutaj pod wierzbą płaczącą, no bo ta wierzba płacząca to tutaj jest piękna. Największy okaz w ogrodzie.
No tak, bo widzę to.
O, tam widać jego, jej pień i to rozejście całe, kurczę, mać, to jest nie do opisania, jakie to duże. I przy tym sercu akurat. No.
No pięknie.
Serce jest piękne i życie jest piękne. Jeszcze dołączę życie. Życie jest piękne. Serce jest piękne. O, tam jest dużo tego normalnie, tego dębu biało-czerwonego. Tutaj po tej stronie mamy e, buczki. Od największego pod e, tą wierzbą do naj, takiej średniej wielkości, kurczę. I to pięcioletnie, i sześcioletnie, dziesięcioletnie. Bardzo dużo tego jest.
A jeszcze jakie tam praktycznie są, nie wiem, no tutaj w ogóle, co można znaleźć? Jakie, jakie w ogóle drzewa?
Za chwilę, za chwilę, początek czerwca, bo jest opóźnienie, początek czerwca zakwitnie mi robinia e, akacjowa, różowa i będzie jej święto.
Bo widzę, że niedługo się zacznie akacja, tak? Akacjowa, tak?
Będę pokazywał to w następnych filmikach dla...
No dobrze, to przyjedziemy.
No, zapraszam właśnie. <laughs>
Ale to będzie, ale dopiero jak będą te fioletowe takie kwiatki.
Tak, ładne, to jest purpur, to jest purpur, proszę Państwa, niespotykany kolor normalnie w przyrodzie.
No właśnie, właśnie.
<laughs> Purpurowe, różowe, tak się mówi, różowe, purpurowe.
Ja widzę, że maj, a, a czapka na głowie, tak?
Purpur. No bo chłodno jest, tu słońce wychodzi, a za chwilę grad pada. O, tutaj przed chwilą trochę tego gradu rzuciło na, na te drogi.
No właśnie.
Ja właśnie w tym kierunku idę. <laughs> O.
No.
Tam jest dużo buczków, tu są sumaki, ale żeńskie sumaki naprawdę. Ta, ta część to jest same żeńskie są, one tak choinkowo zakwitają, e, są normalnie dla pszczół takie podatne więcej, miododajne.
To co znaczy?
No, coś pięknego.
Co to znaczy miodo?
Miododajne to w tym czasie się zbierają tutaj wszystkie pszczółki z okolic. I one tutaj,
A ja, ale to też yy, trudnie.
e, no, nie będę tam wyszczególem, bo ja nie mam pojęcia. <laughs> No, no, ale jest miododajna, także normalnie tego miodu aż i zapachu, zapachu.
A widziałem szerszenie. Widziałem szerszenia.
A ja szerszeń to pogonimy szerszenia, bo normalnie on pogo- chce pogonić te pszczoły.
Trzeba, żeby, żeby uciekł.
Naprawdę, to jest taki agresywny owad. A tu, proszę Państwa, co tu jeszcze chciałem pokazać? Czeremcha amerykańska, sprowadzona ze Stanów Zjednoczonych, normalnie jest dokładnie z Ameryki Północnej. I tu zobacz te kwiatostany, tutaj, o. To jest młody krzew, drzewo właściwie. I normalnie już kwitnie, tu widać te.
No dobrze, no to ten pierwszy odcinek zrobimy tak, że no za chwileczkę będziemy kończyć, bo też, a spotkamy się jeszcze w następnym.
Tak, ale jeszcze zrobimy odcineczek taki tutaj zaraz przy oczku wodnym, nie?
To co, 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 co zobaczymy?
Bo tu już, no, kawałek przez spaceru.
To też zobaczymy, tak? Ale woda będzie?
Co? Woda już jest, woda już jest, tam normalnie jest tylko przymknięta, bo normalnie mała awarka, awaryjka była i normalnie wodę musiałem przymknąć.
W deszczu. No dobrze, dobrze.
No i, ale ptaki piją już tę wodę, już jest.
No i, i tutaj też, no,
Małe ptaszki, duże ptaki i normalnie takie, no, <laughs> takie sobie, takie <laughs> bociany nie, tu są te żurawie.
bociany. Żurawie, tak?
No, już wczoraj widziałem tam.
Ale to już przyleciały już dawno.
No, przyleciały, ale teraz się uspokoiły, bo tak bez przerwy tak tańczą, nie? Mieli te gody.
A to one tańczą?
No, tańczą i to jak, baletowo, kurczę.
No bardzo pięknie tutaj, panie Andrzeju, więc najlepiej będzie jeszcze jak tutaj zawitamy.
No. O, ale jeszcze, jeszcze teraz przejdziemy się tam wokół tego oczka, bo chcę troszeczkę roz, rozszerzyć to.
No tylko, tylko nam czasu, może zrobimy następny. Halo, panie Andrzeju, może zrobimy następny. A tym razem dziękujemy za, za praktycznie całą tutaj.
A to dobrze. Ja też dziękuję, bo normalnie widzę, że yy, widzę, że goście podjechali.
I na pewno skomentujemy jeszcze, tak? O, dobra, dobra, to już kończymy. No cześć, do widzenia panu.
O, do widzenia.